Witajcie w kolejnym odcinku 5 sposobów na. W upalne dni nic tak nie chłodzi jak lody, dlatego w tej części postanowiliśmy przyrządzić dla Was mrożone desery. Zanim jednak przejdziemy do naszych sposobów, przypominamy, że do 5 sierpnia trwa konkurs, który zorganizowaliśmy wspólnie z marką Patex. O szczegółach dowiecie się na końcu tego filmiku, a tymczasem zapraszam Was do oglądania.
Cześć kochania, witam w mojej kuchni. Siła, masa, suple, stejki, a nie jakieś kanapeczki. <laughs> Spokojnie, żartuję. Słuchajcie, wielu z Was ćwiczy na siłowni i wielu z Was pewnie zastanawia się, czy są jakieś łakocie albo słodycze, które spokojnie może wcinać. Zaraz pokażę Wam moją dietetyczną wersję lodów, od której przybędzie Wam nieco w bicku. Oglądajcie. Na początku do blendera wlewam 50 ml wody, a następnie dodaję 100 g mrożonych owoców i 20 g migdałów. Teraz dosypuję 40-gramową porcję odżywki białkowej i pozostałe 100 g owoców. Na koniec wszystko dokładnie miksuję. Takie lody możecie spożyć od razu po przygotowaniu, a do tego mają niesamowite makro, które zobaczycie tu poniżej. Ambrozja.
Jak to niegdyś powiedział Einstein, geniusz tkwi w prostocie, dlatego zamiast kombinować z jakimiś śmietankami czy innymi cudami, pokażę Wam jeden z najprostszych przepisów na lody. Zobaczcie! Na początku tnę arbuza na słupki, ale trójkąty będą nadawały się równie dobrze. Do tego sposobu polecam Wam szczególnie arbuza bezpestkowego. Pozostało jedynie nadzieć arbuza na patyczki i zamrozić. Przygotowanie takich lodów to żadna sztuka. Zwróćcie uwagę na to, że nie ma tutaj tony cukru, sztucznych barwników czy też innych wynalazków. Krótko mówiąc, samo zdrowie.
Przy fali upałów nie ma czasu na czekanie, aż przygotowane przez nas lody się zmrożą, dlatego pokażę Wam sposób na przyrządzenie ich w błyskawicznym tempie. Zobaczcie. Na początku do robota kuchennego wrzucam kostki lodu, aby je pokruszyć. Do środka dodaję mrożone truskawki oraz cukier puder. Wszystko przez chwilę miksuję, po czym dolewam odrobinę śmietanki. Całość ponownie mieszam do momentu, aż powstaną kremowe lody. Przygotowanie takiego deseru zajmie Wam dosłownie kilka minut, a rezultat jest po prostu genialny. Sami spróbujcie.
Owoce idealnie nadają się do różnej maści deserów. Zaraz pokażę Wam, jak przygotować mrożony, trójkolorowy mus owocowy. Na początku miksuję owoce w blenderze. Ja przygotowałem mus z malin, mango i kiwi. Teraz bardzo delikatnie przelewam je do plastikowych kubków, tak aby powstały trzy warstwy. W środek wkładam jeszcze patyczki i całość umieszczam w zamrażarce. Sami zobaczcie, jak genialnie wygląda taki mrożony mus. Powiem Wam jedno, w smaku jest jeszcze lepszy.
Większość z nas uwielbia krem czekoladowy. W końcu jest na tyle dobry, że można go jeść nawet łyżeczką ze słoika. Dziś pokażę Wam, jak z kremu czekoladowego zrobić lody, które idealnie nadadzą się na mocno dodatnie temperatury. Na początku do miski nakładam pół szklanki kremu czekoladowego i wlewam 2/3 szklanki skondensowanego, niskosłodzonego mleka. Wszystko dokładnie mieszam za pomocą miksera, po czym dodaję pół szklanki letniego mleka. Wszystko ponownie ze sobą miksuję. Tak przygotowaną miksturę przelewam do małych kubeczków po jogurcie, pojemników po napoju mlecznym lub jeśli ktoś posiada, to do specjalnych foremek do lodów. Po zamrożeniu nasze lody są już gotowe. Przyznajcie, że takie czekoladowe lody to ciekawa propozycja, a ich smak jest po prostu nie do podrobienia.
Z tymi przepisami nawet afrykańskie upały nie powinny być już problemem. Tak jak wspominałem na początku, cały czas trwa konkurs, który zorganizowaliśmy wspólnie z marką Patex, w którym za zadanie macie pokazać swój pomysł na niezwykłe wykorzystanie zwykłych rzeczy, czy też sposób na ułatwienie sobie życia. Swoje zgłoszenia możecie umieszczać na stronie konkursowej, do której przejdziecie klikając w ten link. Teraz jeszcze wciągnijcie sobie aftersceny i widzimy się już za tydzień. Na razie!